Czy to prawda, że DJI Mic Mini są takie dobre? Oto próbki dźwięku oraz ultra szybka recenzja. Ja się nazywam Modry i zapraszam. W tej chwili jestem w metrze i nagrywam z telefonu. A w tej chwili mówię z mikrofonów, które mają wyłączony tryb ANC, a teraz włączymy tryb ANC. Ok, zapaliła się dioda, w tej chwili tryb ANC jest włączony, nadal jesteśmy w metrze. No i jak słychać? A tak brzmi dźwięk z mikrofonów Sony. A tak dźwięk brzmi z DJI Mic Mini. To, co jest zaletą tych mikroportów, to to, że mogę poruszać się dowolnie przy moim gimbalu czy przy operatorze i poziomy dźwięku, niezależnie od odległości od kamery, są takie same. Witam z pokoju mojego dziecka. Oprócz funkcji NC, oprócz funkcji przycinania, ta mobilność jest tutaj bardzo mocnym czynnikiem. Takim zakupowym. No i pamiętajmy też, że te mikrofony nie zawsze muszą być przypięte. Możemy przysunąć je do ust i drastycznie zwiększyć jakość dźwięku w waszych nagraniach. A oto najważniejsze cechy DJI Mic Mini. Jest kompaktowy i lekki, bo mikrofon waży tylko 10 gramów. Posiada wysoką jakość dźwięku, bardzo podobną do tego z DJI Mic 2. Jest kompatybilny z wieloma urządzeniami DJI, jest bardzo prosty w konfiguracji i obsłudze. Długi czas pracy to aż 11 godzin na jednym ładowaniu. Posiada ogromny zasięg do 400 metrów na otwartej przestrzeni, dwustopniową redukcję szumów, a pełny zestaw to dwa nadajniki oraz pudełko ładujące zwiększające czas pracy nawet do 48 godzin. Ja jestem bardzo zadowolony z tego modelu i jestem zdecydowanie na tak. A jakie jest Twoje zdanie?